Powiedziałaś, że nie masz pretensji do życia. Nauczyłaś się tego, czy to z urodzenia, z charakteru?
No. Trochę z charakteru, tak. Wiesz, ja mam fajnie, bo mam wycięte z mózgu na przykład takie uczucie jak zazdrość. Na przykład, bo wiesz, to jest kompletnie, a to jest najbardziej niszczące uczucie na świecie.
To ładne. Co jest według Ciebie potrzebne, aby w życiu zaznać spokój?
Wiesz, no nie ma co udawać, że ja codziennie się budzę i mówię, ha, ha, świat jest piękny. Nieprawda. Też czasem się budzę i nic mi nie pasuje, jestem wkurzona i coś mnie denerwuje. Ale wtedy wyrobiłam sobie taki nawyk, wiesz, że tak się potrafię stuknąć w głowie i powiedzieć, halo, halo, do siebie mówię. Zobacz, jesteś zdrowa, masz zdrowe dziecko, masz za co żyć, masz mnóstwo takich rzeczy, o których inni mogą tylko pomarzyć, więc głupia babo, weź się w garść i bądź szczęśliwa, bo jesteś tak naprawdę.